Makes me crazy. You make me go loco, loco. You make me go loco. Baby, yeah, that shit makes me crazy. Yeah, that shit makes me crazy. Yeah, that shit makes me.
Jak po pierwszej?
No gitara.
Rozruszać się trzeba było.
Rozruszaj trochę z rana. W pierwszej, w pierwszej grupie leciałem z italiańską mafią Włoski, także no było co robić.
<laughs>
Ale spoczko, no coś tam sflipowane na spokojnie. Teraz jeszcze next genika trzeba, no a później to już triczki trzeba lecieć, nie?
Tak jest.
Ale na spokojnie, na spokojnie. Bez stresu.
Ile jeszcze sekcji, ile jeszcze treningów jest?
No dwa, dwie sesje.
I potem oddzielny jest na Next Gen?
I jeszcze ma być oddzielny na next gen, aczkolwiek coś tu gadają, żeby już skrócić to. Ale no nie wiem. <laughs> Jest to robić, ale fajnie się lata, bo duża arena.
Duża jednak.
Nowe zawieszenie przede wszystkim.
No crash the wall.
Po... Nie, nie.
<laughs>
Właśnie... Kurde, no chyba lepiej. No ale no zobaczymy. Zobaczymy, co tu z tego wyjdzie. Ogólnie gitara.
Będzie git.
Z Włoszkami byłem, ci to wariaty od razu z bomby wszystkie triki.
Kolano gra?
Ja to muszę na spokojnie, no ale to wyjadacze stare. O, proste.
El profesor.
Mamma mia. Bigos! Bigos!
Yeah, yeah, Polaco riding so good with Italian Mafia, full send.
Yeah.
Polsko-włoska mafia.
<laughs> Yeah.
A ty co tam nagrywałeś? Ty cwaniaczku, ty.
Dupeczki z ukrycia.
No ja. Lecieli Next Gena?
Nie.
Nie? Matej nie leciał? Ale fajnie się lata, naprawdę.
Tak?
No.
To dobrze.
Mega fajnie.
Daleki lot czy taki?
Fajny taki, nie? Że jakoś takie kręci się ładnie, nie?
Tak.
Dobre było to?
Dobrze. Elegancko.
Słuchajcie, w końcu kolanko wraca do, do dobrego good shape'a tak zwanego.
<laughs> A co to?
Trzasnąłem kordowę z Next Gena jeszcze, czyli z wielkiej rampy, która jest mega wielka, wysoko się leci i ogólnie turbo podaje. No i udało się zrobić w końcu kordowę, także nawet uh, nie robiłem jej ponad miesiąc. Ani do basenu, ani na zwykłym treningu, ani nic. Także no mega zajawa, taki jestem nakręcony. O, Coco Largo tam. Coco Polla. Ten Hiszpan kurna nakręcony, wszyscy nakręceni, także ja się nakręciłem. No i co, dobry trening naprawdę wszedł, zrobiłem sobie nawet całą rundę. Bez kordowy co prawda, ale możliwe, że wcisnę ją na sam koniec. No i wtedy będzie petarda, tak kurwa, lecimy, nie? <laughs> Kurwa. Dobrze na maksa.
Für Mikołaj Tempka! Nicht zu verstecken braucht. Okay, Lights on und ich brauche noch mal einen riesen Applaus hier für den ersten Starter Mikołaj Tempka! Here we go!
So the first rider out now. First jump already done from Poland. As I mentioned, we've got a lot of Polish fans here. Mikołaj Tempka, second jump on the next gen ramp. You can see from that first jump to the second how much extra time the next gen ramp gives the riders. No hand backflip on the return jump. Now it's going to be interesting to see What tricks he'll do. Oh, the flip levers are up. Is he going next gen? Next gen again, heel clicker backflip. Now, one of the hardest things I think the riders would have to do is jump the regular eight meter Euro ramp, that one right there, super flip, and then turn around and jump the next gen. Because the approach is different, the speed is a little bit different, and it looks to me like Zapsa is gonna hang on to that next gen only on the return jump and leave it to the eight meter coming back. I think it would actually be quite difficult to mix up those ramps. From what I've heard, actually, from a lot of the riders so far, the difference from an eight to a next gen is actually quite high. This is the double up, caught over backflip. And that is Mikołaj Tempka's run for tonight.
No i jesteśmy po robocie, słuchajcie, wszystko się zakończyło pozytywnie, pięknie i sympatycznie. Zabrakło mnie na podium, ale to jeszcze nie ten moment po prostu, bo za małe jest i dlatego. No i co? Pamiętajcie, subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, udostępniajcie i do zobaczyska już w Kolonii albo w Hanowerze. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Do zobaczyska, elo.